Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mojemu narzeczonemu Pawło... Pawłowi? Dzisiaj Pawłowi.
Pawłu, Pawłowi.
Pawłu?
No, no Pawłowi, no.
<laughs> Dzisiaj mojemu narzeczonemu, każdy wie jaką ma na imię, będę kupować wszystko, ale na jedną literę. Oczywiście na kole fortuny będziemy losować tą literę i wtedy będziemy miał trzydzieści sekund w losowym sklepie, żeby rzecz znaleźć.
Dzień dobry, ja tu chciałem wnieść zażalenie, ponieważ y, mam nadwyrężone ścięgno Achillesa.
Jakie zażalenie znowu, co ci nie pasuje? Odcinek specjalny. Dobra, okej. Dobra, byliśmy...
Byliśmy właśnie na badaniach, jakby mogę chodzić i tak dalej, po prostu trochę mnie pobolewa, dlatego chodzę sobie wolniej.
Dobrze, daję ci minutę, nie ma problemu.
Ż- Dobrze, dobrze, właśnie to.
Nie, to jest akurat prawda, Paweł kuleje strasznie i bardzo go boli noga.
Znaczy, aż tak strasznie nie, jest to taki dziwny ból.
Dzisiaj jest lepszy dzień.
Mogę chodzić, jest wszystko git. Y, dziękuję bardzo.
Ale daję ci minutę. czterdzieści pięć sekund, no dobra, nie będzie minutę.
Pomyśl życzenie.
Pomyślałam.
Która strona?
Ta.
Tak, tu masz.
O, spełni się, hurra! Spełni się moje marzenie i będziecie subskrybować mój kanał. Taki czerwony przycisk zmieńcie tam na dole na szary, jeżeli nie chcecie ominąć żadnego filmu, a my losujemy naszą literę.
A czy ja mogę...
A, dobra, poczekaj, to poczekaj, teraz dobra, niech będzie.
No to już niech się zakręci ten raz.
Ale masz farta!
K.
Bo to jest taka normalna litera, tak przed chwilą się śmiałam, że fajnie było, gdybyś jakiegoś X-a czy coś, chociaż w sumie Xboxa by się zgarnął.
Dobra.
<laughs>
Okej, to ja losuję sobie w takim razie sklep, chociaż tu sobie zakręcę. T K Maxx.
Dużo tam jest rzeczy.
Koszulka.
Kosz...
Zobaczę, ale mam minutę. To jest problem.
Masz minutę, tak. Idziemy do sklepu.
Ja chciałem powiedzieć, że K jednak jest bardzo dobrą literą. Przeanalizowałem to sobie idąc. Jest mnóstwo rzeczy na literę K.
Jest mnóstwo rzeczy, więc dobrze ci wylosowałam, bo mogłabym wylosować na przykład Y, Z, takie ciężkie rzeczy.
E... Tak. Startuj.
Dobra, czas start. Paweł biegnie.
Idziemy na lewo, tam są koszulki. Ja nie lubię T K Maxa przez to, jaki tu jest rozpierdziel totalny, nie? Gdzie są koszulki niby? Tu. Ile czasu mi zostało?
Sekund, piętnaście sekund. Ale to masz takie sportowe.
No właśnie, takie są sportowe, no ja nie wiem, gdzie są inne.
Tam więcej.
Co?
cztery sekundy.
cztery sekundy?
Dobra.
Mam to?
Spoko. <laughs>
<laughs> No trochę wieśniacki ten znaczek, ale jest L K, mój rozmiar. Ile to kosztuje? siedemdziesiąt pięć złotych.
Nie jest zła. W sensie były gorsze tutaj obok.
Nie jest zła, jest, jest okej. Jakby ja totalnie nie chodzę po T K Maxie, także nie wiedziałem, gdzie to jest. Kuba mi tylko powiedział koszulki w tą stronę, no to tu poszedłem, nie?
Idziemy do kasy.
Ja chciałem powiedzieć, że super koszulka, ale lepsze są na Sandy. Wpadajcie, Sandy kropka p l, link w opisie.
Kolejna literka. Teraz, żeby było jakieś coś trudnego, bo to było za łatwe. G.
Spoko litera też taka.
Spoko? Myślisz?
No!
Mi się wydaje, że nie.
Zależy wszystko od sklepu tak naprawdę.
No dokładnie.
Mogę uogólnić, że na przykład gra i kupić sobie grę...
Tak.
E, Zokarina.
Wiem.
Granulki dla kota.
Nie! Gryzak dla psa.
A czemu mi podpowiadasz?
No bo to jest dla naszych piesków, to jest dla ich dobra.
Okej, idziemy do Zokariny.
<laughs> Jesteś gotowy?
No.
Czas start.
Ty mówiłeś o gryzaku, ale zobacz, ja chcę gryzonia. Zając jest gryzoniem?
No. Powaliło cię, Paweł, nie.
<laughs> Nie no, żartuję, chodź. Czy to jest gryzak? Jest gryzak. Ten mieli, nie?
Mają, mają mieli, no.
Ten mają. No to wezmę ten. Tylko taki duży, że mieli dużego bydlaka. Taki gryzak. Yy...
No czy to jest gryzak?
No, no gryzie to. Zaliczasz mi jako gryzak?
Niech ci będzie, lepsze to niż gryzoń.
Przy kasie się okazało, że to jest miętowe. Jestem ciekawa, jak nasze psy na to zareagują, bo to taki mocny zapach jest miętowy.
Tak. Będzie ciekawie, spoko rzecz. No chciałem gryzonia, ale...
No już mamy za dużo zwierząt Paweł w domu, naprawdę mamy zwierzyniec.
<laughs> Ale taki króliczek, wyobraź sobie, skipera z króliczkiem.
Nie, ale ja, ja, miałam, ja miałam taki moment, że chciałam bardzo króliczka. I Paweł powiedział, że nie, dlatego ja dzisiaj też mu nie pozwoliłam. Losujemy kolejną literę, mam nadzieję, że w tym razem żadnego zwierzaka nie będziesz mógł kupić.
I dobra, to teraz jeszcze MediaMarkt i mamy iPhone'a. Kręcimy kółkiem.
Nie, żeby nie było, żeby nie było. Okej. Adidas.
Adidas, co kupię w Adidasie na I?
No może być ciężko.
No, będzie ciężko. Chodźmy zobaczyć. Po drodze myślałem sobie, co by można było kupić. Jedyne na co liczę to na jakiś model koszulki, bądź bluzy, bądź butów na literę I.
Bardziej butów, model koszulki. Czy jest model koszulki? Chyba nie ma.
No, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Wydaje mi się, że jak już to jedynie, to, jeżeli mogę ci podpowiedzieć, to iść na buty.
Buty, no też mi się tak wydaje, pierwsze co tam pójdę.
No, dobra. Czas, start.
Nie, nie jest wypisane, jaki to jest model buta, w sensie nie ma etykiet czy coś. To jest Ozwilo. To są te Z X-y, tak, bodajże? sześć sekund? No to nie, to nie ma opcji. Niestety yy, to był zbyt ciężki sklep do litery I. Może następnym razem się uda jakiś MediaMarkt czy coś, będzie lepiej. No cóż, jest jak jest.
A koło fortuny tak nie działa, że jak siedzisz przy MediaMarkcie, to wylosuje ci MediaMarkt.
No właśnie, mam taką nadzieję cicho, że wiesz, że nie będziemy musieli iść znowu całej galerii, tylko że wylosuje się to.
<laughs> Dobra, losujemy literę na początku. Znaczy ty powinieneś w sumie losować, ja ci cały czas losuję. E.
E. Też taka litera, która w niektórych sklepach będzie ciężka.
Bardzo ciężka.
No to co, klikamy. Empik. Empik.
Cały Empik możesz kupić.
Nie no, tam powinno być coś na literę E.
<laughs> Powinno być.
Jest dużo takich duperelków, du duperelek, takich małych rzeczy.
Możesz jakąś, ale możesz kupić, możesz kupić na przykład jakąś płytę na literę E, możesz kupić jakąś książkę na literę E, jakby...
Duperelek w ogóle, jakie słowo boomerskie. A nie, nie kupiłem płyty maty sobie dalej.
No ona nie jest na E chyba.
No nie, niestety nie. E, E, idziemy zobaczyć.
To już sprawdza. Czas start.
A, poszedł tutaj na gry jakieś mimo wszystko. E, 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 no. LOL O M G w ogóle, jaka gra fajna. Dobra, coś na E, coś na E. Nie wiem ile czasu mi w ogóle zostało. Szukam czegokolwiek, ale nic nie ma na E, naprawdę. Ile czasu mi zostało?
Yy, dwadzieścia sekund.
dwadzieścia sekund? Ego. Dzięki. Ty jesteś pomocna dzisiaj.
Spoko. No bo ja musiałam mieć grę.
Jesteś jakaś miła.
Zostało ci siedem sekund jeszcze.
Co to jest w ogóle za gra?
A jak graliśmy w to na Cyprze.
To... A to jest family, a my nie jesteśmy family. W sensie, że nie ten, nie mamy yy, dzieci czy coś.
No.
A to jest dla, zobacz, dla rodziców z dziećmi. To będziemy na pewno grali, to się przyda.
To, to się przyda.
Ile ja w ogóle mam sklepów dzisiaj?
Jeszcze ostatni ci został.
<laughs> Już ostatni?
Tak.
No dobra, losuj literkę.
<laughs> Dobra, ty losuj.
Ja, ja zalosuję, ja teraz sobie wylosuję i znając mojego farta, wylosuję jakiegoś X-a.
No to fajnie.
Z.
Zegarek jakiś. O Jezu, po co ja ci pomagam?
<laughs> Dzięki.
<laughs>
No dobra, losujmy, zobaczmy co to będzie.
Znowu Empik, no to niestety trzeba wylosować jeszcze raz.
R T V.
R T V R A G D. Zmywarka. <laughs> Idziemy po zmywarkę. Zbliżamy się ogólnie i tak myślę o tej zmywarce. Ale zmywarkę mam swoją jedną najlepszą.
Haha, jesteś zabawny.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Nie no, ciężko, Z ciężkie jest.
Ciężko będzie z Z. Bardzo ciężko. No ale nic.
Zawsze masz zmywarkę, wiesz, jakby co.
W ostateczności podbiegnę do zmywarek i faktycznie kupimy zmywarkę, bo niedługo może nam się przydać w sumie.
Czas start.
Start? Okej, ja mam pewien pomysł w głowie. Czy przy słuchawkach nie jest napisany zestaw słuchawkowy? Nie jest. Ale jakby... Szukam napisu zestaw. Zestaw, mysz i klawiatura. Dobra, na razie bierzemy to do ręki. To takie ładniejsze. No i popsułem, to nie zdążę. Pójść gdzie indziej.
trzy, dwa, jeden. A to jest klawiatura i myszka.
To jest, no tak, ale to jest zestaw.
Takie trochę naciągane.
No nie no, zestaw to jest. Ja, mi się on bardzo przyda do laptopa. Jest bezprzewodowy, jak jedziemy gdzieś na wyjazd czy coś, to można to spoko zabrać ze sobą, bo jest mały, poręczny i spoko opcja.
Mhm. Okej. Dobra.
Ja biorę zestawik.
Okej. No znaczy ja biorę. Ja kupuję.
Znaczy ty bierzesz zestawik, tak.
<laughs> Wydaje mi się, że zakupy udane.
Tak, jestem zadowolony. To mi się przyda na wyjazdy.
To nam się przyda. Tak stwierdziłam przed chwilą z Pawłem, że jak będziemy kiedyś lecieć samolotem, to bierzemy taką grę planszową ze sobą.
Znaczy może niekoniecznie taką, ale spoko opcja. Jakby przyjdą znajomi, to można sobie pograć.
No i koszulka i zabawka dla psów.
Co?
To w sumie tyle.
Koszulka, zabawka. Udane zakupy uważam. Serio jestem zadowolony. Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo.
Więcej takich odcinków, także koniecznie łapkę w górę. Nie mogę, o teraz mogę pokazać. Łapkę w górę zostawcie.
I subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to tak jak Paweł mówi, zostawcie łapeczkę w górę. A, wpadajcie na Sandy kropka p l i do zobaczenia w kolejnym odcinku.